Operatory tekstowe, takie jak zawiera, nie zawiera, kończy się na, zaczyna się od, one nie działają przy filtrowaniu kolumn liczbowych. Spójrz, jeżeli nałożę filtr na tę listę i chciałbym wybrać te oddziały, których numery kończą się na szóstkę, mogę skorzystać z opcji filtr liczb, wybrać filtr niestandardowy i tu wybrać operator kończy się na. Wpisuję szóstkę, niestety filtrowanie nie pokaże żadnych wierszy, ponieważ to jest operator tekstowy, a dane w tej kolumnie to są liczby. Jak sobie z takim fantem poradzić? Najprościej e, zamienić te dane na teksty. Jeżeli chcesz użyć e, tych operatorów tekstowych, to trzeba zamienić te dane na teksty. Jak możemy to zrobić? Wstawię dwie nowe kolumny, e, zamienię zarówno numer oddziału, jak i obroty na teksty. I tutaj dwa sposoby przychodzą mi do głowy. Pierwszy sposób, dosyć łatwy, to jest użycie jakiejkolwiek funkcji tekstowej na e, jakiejś liczbie. Wówczas w wyniku e, powstanie nam tekst. Oczywiście ta funkcja tekstowa nie może zmieniać tego e, tekstu. E, najprostsza, najprostsza rzecz, która mi przychodzi do głowy tutaj, to zrobienie czegoś takiego. Wskażę numer oddziału i połączę to z pustym ciągiem znaków, czyli cudzysłów, cudzysłów. W ten sposób wartość tego numeru oddziału się nie zmieni, natomiast jako że każę Excelowi robić tutaj and, cudzysłów, cudzysłów, to to zmusza go, aby wynik był tekstem. W ten sposób mogę to skopiować do samego dołu i te numery, które znajdują się teraz w tej nowej kolumnie, to są już teksty dla Excela. Drugi sposób, dosyć ciekawy, to skorzystanie z funkcji o nazwie tekst. Ta funkcja tekst, ona przekształca jakąś wartość na, na tekst w dowolnym formacie, więc e, mogę wskazać jako wartość do przekształcenia obroty. Nacisnę średnik i teraz w cudzysłowach muszę użyć e, jakiegoś formatu w zapisie niestandardowym. Jeżeli chciałbym, aby ta liczba była e, sformatowana jako tekst, to tutaj należy wpisać symbol małpy. Zamykam cudzysłów, zamykam nawias, zatwierdzam to, kopiuję oczywiście do samego dołu. W ten sposób te dwie kolumny, w nich liczby teraz są przechowywane jako teksty i na nich będę mógł użyć tego, tych operatorów filtrowania specyficznych dla tekstu. Spójrz, wyłączę filtr i włączę jeszcze raz, aby pola filtrowania wskoczyły na te nowe kolumny, które tutaj dołożyłem.
A wybiorę, powiedzmy, spróbuję wybrać oddziały, które kończą się na sześć. Jeżeli Excel wykrywa, że w kolumnie są dane tekstowe, to od razu dostępne tutaj na liście są filtry tekstu i mogę wybrać opcję kończy się na, piszę szóstkę, klikam OK, jak widzia-, jak widać działa. Jeżeli chciałbym, zrobię wyczyść i wybiorę drugie, drugą grupę rekordów, obroty, które nie zawierają ułamków. To można też zrobić przy użyciu jakichś różnych innych funkcji, wychwycić te wartości, które nie mają żadnych miejsc po przecinku, ale tutaj dosyć prosty sposób, jeżeli chodzi o, for, o filtrowanie tekstów, można zastosować. Powiem Excelowi, żeby wybrał te obroty, w których, w których wartości nie zawierają przecinka. Klikam OK. To oczywiście zadziała tylko i wyłącznie na kolumnach, w których liczby są przechowane jako teksty. W ten sposób mogę wybrać te obroty, które nie mają ułamków. Jeżeli chciałbym zrobić odwrotność, mogę rozwinąć pole filtrowania na obrotach i wybrać opcję zawiera i tutaj wpisać przecinek. W ten sposób powiem Excelowi, żeby wyświetlił mi obroty, które mają jakiekolwiek ułamki.